Dzisiaj chciałem zaprezentować sylwetkę artysty fotografika Lucjana Demidowskiego. Pierwsze pytanie, od którego z reguły zaczynam rozmowy z kolegami, z artystami, to co ukształtowało Ciebie jako artystę? Czy na przykład, nie wiem, studia Ci coś dały, czy coś innego Cię rozwinęło?
Fotografia, właśnie z fotografią to ja się zetknąłem jako bardzo młody chłopiec. Więc jak to medium pierwsze, czy aparat fotograficzny wziąłem pierwszy raz do ręki, to moja fascynacja nie miała granic. Jakby interesowało mnie wszystko. Wydawało mi się, że fotografia, czy przy jej pomocy, czy za jej pomocą mogę opisać świat. To oczywiście po, <laughs> trzeba było szybko dosyć zweryfikować, bo a, przy pomocy fotografii e, nijak tego świata opisać się nie da. No, najlepsze jest słowo, język. E, I robiłem tak przez lata takie bardzo ładne obrazki nawet fotograficzne. One tam gdzieś będą się przewijały w tym pokazie. Tam dwa lub trzy pozwoliłem sobie załączyć. A tak naprawdę to kiedy miałem dwadzieścia kilka lat, dwadzieścia cztery albo dwadzieścia pięć lat, wszedłem, byłem na otwarciu wystawy Fotografowie Poszukujący i tam zobaczyłem fotografię, pracę właściwie Zbyszka Dłubaka, z którym się potem zaprzyjaźniliśmy, i to, ale to zrobiło na mnie niesamowite wrażenie. To były tautologie. Taki prosty zapis fotograficzny, który podważał jakby istotę, podważał fakt, że fotografia jest tautologiczna w stosunku do przedmiotu. W związku z tym natychmiast zastanowiłem się, to skoro ona nie jest rejestratorem rzeczywistości, to czym ona jest? I to było takie pytanie podstawowe. No i w tym momencie no, oczywiście dotarłem do Koszuta i zacząłem jakby analizować to, co wcześniej robiłem. I to był ten moment chyba taki dla mnie bardzo ważny i ja bym powiedział, że przełomowy w fotografii, w tym, w tym, w tych moich realizacjach. Od tego się zaczęły potem wszystkie te moje obrazy iluzoryczne, e, rzeczywiste, pozorne, ta, e, ta chęć jak, jakby poznania kresu tego medium.
No to w takim razie, co cię inspiruje właśnie do tego? Skąd czerpiesz te inspiracje, żeby no, stworzyć czy cykl, bo z reguły to pracujesz w jakichś cyklach y, i, i, i też jakiś na konkretny temat. To nie jest fotografia przecież reportażowa, nie dokumentalna, chociaż jakieś y, właściwości dokumentalne ona w niektórych wypadkach ma, no w wypadku na przykład tych portretów, które robiłeś wybranym artystom.
No tak, no on, fotogra- w ogóle ja bardzo lubię fotografię dokumentalną, od tego zacznijmy. Ja nawet w szkole, w Lubelskiej Szkole Fotografii mam zajęcia z młodymi adeptami fotografii i mówię im o światowej fotografii dokumentalnej, o wadze tego, pokazuję im filmy. Bardzo wysoko to cenię. Tylko że myśmy fotografię zaczęli traktować od już dawno temu, już właściwie na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku, jako coś, jako ten obraz świata, coś, czemu ufamy. A to jest przecież nowa rzeczywistość fotografia. Ona nie jest właściwie zapisem, jest tylko, jest tylko takim rodzajem dowodu, że fotograf tam był. Niczym więcej. To dużo oczywiście, ale to dużo za mało, żebyśmy mogli tej, tego rodzaju fotografii stawiać tak potężne zadanie jak wyjaśnianie świata, no, czy opisywanie jego. A w związku z tym, ceniąc ją bardzo wysoko i od czasu do czasu nią się zajmując, raczej nie staram się tego, tego świata opisać, ile wnieść coś bardzo osobistego, powiedzieć coś o sobie w tej swojej fotografii, bo to jest dla mnie ważniejsze.
No tak. To chyba dotyczy no, wszelkiej twórczości, no bo jeżeli byśmy zamknęli się tylko w jakimś właśnie takim dokumentalnym obszarze, że my tylko patrzymy, rejestrujemy coś, co się dzieje, no to, no to ma, no, fotografia reporterska przecież na tym też polega, ale tu też jest manipulacja tymi faktami i te zdjęcia pokazywane okazuje się z Aleppo, to wcale nie było z Aleppo robione i stąd wynikają inne rzeczy. Ale powiedz w takim razie mi, czy w twojej twórczości, jaka, jaka jest w ogóle rola przypadku i czy to ten przypadek odgrywa rolę, czy ty rzeczywiście musisz jakby dojrzeć do jakiegoś problemu, żeby go opracować na, najpierw intelektualnie, a później dopiero stworzyć do tego fotografię.
Jak właśnie w tych początkach swojego fotografowania często rolę, ogromną rolę odgrywał przypadek. Teraz żadnego. Właściwie to jest taka, takie analityczne dosyć podejście do, do fotografii. Ona Ona pojęta jako fotografia reportażowa, o której przed chwilą wspomniałeś, e, często rządzi się rolą przypadku. Te wszystkie uliczne zdjęcia, czy, czy fotografie, czy nawet jakiekolwiek inne zapisy, taką ruchomą kamerą, one siłą rzeczy często bywają przypadkowe. U mnie tego nie ma. Ja stawiam kamerę wielkiego, wielkoformatową na statywie. Często towarzyszą temu wcześniejsze notatki, zapisy. E, e, kadr bardzo pre, precyzyjnie dobieram. Z reguły te, te nega-, ach, co jest najważniejsze, pracuję na klasycznych tak zwanych materiałach. Ja nie używam cyfrowego, cyfrowego zapisu do swojej fotografii w ogóle. Dlatego, że te wszystkie zabiegi, które ja wykonuję, one są zabiegami robionymi przed kamerą. Te zwierciadła, którymi się posługuję, to te, nazwijmy to, ta iluzja, oszustwo, e, odbywa się przed kamerą. E, nie ma żadnych zabiegów elektronicznych, żadnych photoshopów. Ten negatyw jest odwróconym obrazem pozytywu, który również powstaje w klasyczny sposób w ciemni fotograficznej. To dla mnie też jest ważne. Ta materia halogenków srebra i ten moment ujawniania się, te, ujawniania się tego obrazu po raz pierwszy jest czymś zupełnie niezwykłym. To taki rodzaj szamańskiego wręcz przeżycia.
Ale wiesz co, bo przepraszam, że ci przerwę, ale właśnie kilka, w kilku wywiadach usłyszałem właśnie to, że nawet jeżeli patrzy fotograf przecież przez ten kadr wąski, wydawałoby się, że mówimy o obrazie jakimś statycznym, który gdzieś ustawiasz sobie i już praktycznie widzisz, co ma, jak, jakie będzie zdjęcie. Wszyscy mówią, że właśnie podejmując się, tra, tra, pracując tradycyjnie w ciemni, że ten sam moment wywoływania i objawiania się na nowo tego obrazu jest dla fotografika bardzo ważny.
Nieprzeżywalny, zupełnie nie zamieniłbym tego za nic. Wiesz, e, ja jeszcze jeden zabieg stosuję, taki czysto, e, on jest mnie mentalnie potrzebny. On jest w zasadzie, każdy inaczej pracuje. E, ja po skończonej pracy, po zrobieniu fotografii, e, te negatywy chowam do szuflady, ja ich nie wywołuję. E, czekam. Ten czas jest dla mnie bardzo ważny, ta przestrzeń między przeżytym i ujawnieniem obrazu. Często to trwa miesiąc, dwa, te negatywy tam potem wywołuję, jestem zdziwiony, jakby przywołuję pamięć. Ten rodzaj ta, y, takiego, tego y, w fotografii y, cyfrowej nie mam. No, mam na, momentalnie ujawniałby się, ujawniałby się obraz. A poza tym pole manipulacji jest tak duże przy cyfrowych i ono aż, aż korci, żeby tam tego, tego Photoshopa jednak włączyć, coś poprawić. Ja tu nic nie, nie chcę poprawiać. Po prostu jest, jest tak, jak nie powinno być, bo to wszystko
Ale to też jest taki, rzeczywiście staje się takim dokumentem prawdziwym takiej, tego ułamka sekundy, kiedy y, naświetliłeś to kliszę, prawda? No bo później te obróbki w Photoshopie, wiadomo, no są artyści, którzy korzystają z tego wszystkiego, z różnych programów przecież i te zdjęcia jakby później, ja nie wiem, czy nie tracą trochę na takiej, na prawdzie po prostu, że one są już takie przez nich no, dopieszczone za bardzo, a przez to też i nieprawdziwe.
do pewnego stopnia tak, ale ja bym, ja bym tu się e, akurat nie, nie jest to dla mnie przeszkodą, nie byłoby to dla mnie przeszkodą. Natomiast e, ten, to o czym mówię, ten moment e, ujawniania się obrazu i fakt, że ja nic już nie poprawiam, że to jest e, pozytyw, czyli odwrócony negatyw, no. To to jest dla mnie bardzo ważne, że e, oprócz tej, tej gotowej pracy, już oprawionej czy pokazywanej gdzieś tam, czy publikowanej, e, mm, e, mogę udowodnić jego niejako prawdziwość przy pomocy negatywu.
A czy zdarzyło się, że właśnie tak pamiętasz teraz po latach, że któreś z tych zdjęć właśnie tak ci się objawiło w ciemni, że byłeś sam zaskoczony, że, że wcześniej tego w ogóle nie widziałeś?
Tak, takie rzeczy mają miejsce. Oczywiście. Często jest tak, że nie spodziewałem się, że coś tam się pojawi w określonym miejscu. Jeśli to było przeszkodą, to, to naturalnie takiej pracy nie pokazywałem. Albo jeśli to było coś, czego się nie spodziewałem, a co okazało się być bardzo ważną, istotną element, istotnym elementem tego, tej pracy, to oczywiście z największą rozkoszą. Tak było kilka razy. Ja fotografowałem te swoje zwierciadła o godzinie czwartej nad ranem. Tam rano gdzieś mniej więcej jak pier- pierwsze promienie słońca, pierwszy blask słońca zajrzał do ogrodu. Ja tam specjalnie postawiłem wcześniej ten, już kamerę, to zwierciadło stało i zaczęło się światło. Ta ekspozycja trwała kilkanaście minut, żeby, oczywiście bardzo wysoka przysłona, tam maksymalna w obiektywie sześćdziesiąt cztery, chodziło o głębię ostrości, żeby nie stać tam jak ten głupi, poszedłem sobie zaparzyć kawę i spoglądając na zegarek, po kilkunastu minutach wynikających z pomiaru bardzo precyzyjnego światłomierza, mojego druha Lunasixa, wróciłem po tych piętnastu minutach i, i zamknąłem wężykiem migawkę.
Potem się okazało, że ujawniło się tyle rzeczy, tyle szczegółów, tyle fantastycznych historii. To światło się jak gdyby przesuwało w tym obrazie, czego kompletnie wzrok ludzki nie byłby w stanie zarejestrować, a materiał fotograficzny już tak. I ta praca jest, ona, ona jest jedną z tych właśnie, do których mam taki specjalny, specyficzny sentyment, bo wiem, jak ona powstawała i tam ten, ten przypadek, o który pytasz, właśnie miał miejsce. Ale takich prac było kilka, bo te ekspozycje niejednokrotnie u mnie trwają po kilka minut.
Mhm. A powiedz mi, czy y, pamiętasz jakąś właśnie swoją wystawę, którą byś jakoś y, szczególnie zapadła ci w pamięci, że na przykład, nie wiem, czy poprzez ekspozycję, poprzez zestaw tych prac, no bo jednak jak robimy, nawet jak wywołujesz przecież, jak myślisz o jakimś cyklu, no to przecież w, u siebie w pracowni czy w domu nie masz takiej możliwości kontekstu przestrzeni, ym, odpowiedniej skali, czy, czy, czy właśnie sąsiedztwa tych zdjęć. Czy pamiętasz jakąś taką wystawę, która ci zaskoczyła i właśnie poprzez to ustawienie nowych jakby zależności między zdjęciami wytworzyła jakieś inne nowe napięcia, o które wcześniej akurat w pracowni nie widziałeś?
No, nie mogłem widzieć nawet.
No.
To od razu z przyjemnością przypomnę ci tę wystawę, która nazywała się skromnie Ogród. Ona miała miejsce w tym pierwszym labiryncie w Lublinie. Jeszcze świętej pamięci Andrzej Koziara prowadził ten labirynt. A on tam chyba, Andrzej Mroczek był chyba szefem tego, ale Andrzej Koziara był tym pierwszym, który, który prowadził. I on mi zaproponował tam wystawę, tam była taka przestrzeń czasowa. Ja przygotowałem wystawę, która nazywała się Ogród. Ona składała się z takich trzydzieści na trzydzieści centymetrów odbitek fotograficznych konarów drzew bez liści. To, ona by, to, to wszystko było opuszczone. I y, y, zrobione były z tego takie multiplikacje, przy czym ka każda, y, każde drzewo było inne i one zajmowały taką ogromną przestrzeń y, na dwóch ścianach. E, e, więc oczywiście w pracowni tego, y, tego nijak nie było y, jeszcze można dostrzec, bo pracownię miałem skromną, wtedy miałem na, y, na Starym Mieście, na, na poddaszu taką, taką małą dziuplę, ale prze, prze, przenieśliśmy to do labiryntu. E, I brakowało tylko tej jednej, jednego elementu, czegoś bardzo żywego, naturalnego. Więc przyniosłem taką trawkę, maleńką traweczkę i w uszkodzonej płytce, y, która tam, y, która tam się znajdowała w galerii, ona tam miała, została wysypana ziemia, ta trawka została tam zasadzona, a reflektor ją pięknie oświetlił i on i dwa razy dziennie, ponieważ miałem blisko z Noworybnej, przychodziłem do galerii i ją podlewałem.
Galerii.
I ona ślicznie rosła. Jedna, jedyna fotografia, którą tam dołączyłem właśnie z tej, z tej ekspozycji. Ja niestety nie miałem nigdy jakiegoś takiego zacięcia dokumentalisty swoich realizacji, bo powinienem, później to, to zaczęło jakoś tak funkcjonować, że ludzie fotografowali swoje wystawy. Tam. Ja nigdy tego nie miałem. To jak gdyby gdzieś w zamęcie, ale i tu ocalała jedna, jedyna ta odbitka z tym, a potem ta trawka oczywiście była wyjęta i zasadzona z powrotem, zaniesiona z pietyzmem po zakończonej wystawie. Także mógłbym powiedzieć dzisiaj z perspektywy czasu, że byłem no, bardzo eko.
No tak. A w takim razie powiedz mi, który z artystów, czy jaki nurt może fotografii byś wyróżnił, który, znaczy nie tyle wyróżnił, który jest tobie bliski? Nie przez o, oczywiście podobieństwo, tylko po prostu, no, lubisz.
No jest, ja tu zawsze mam kłopot. Jak mnie pytają o kogoś, to kogoś chciałbym bardzo pochwalić, albo, bo w historii fotografii tak się złożyło, że tych fantastycznych fotografów z różnego obszaru fotografii jest tak dużo, a mnie, mnie zawsze fascynowały osobowości. Jakby ktoś mnie zapytał o portrecistów, to bym od razu powiedział Irving Penn. Facet niezwykły zupełnie, który budował konstrukcje skomplikowane, żeby wtłoczyć tam modela, żeby był osaczony, albo dawał mu przestrzeń ogromną. Niezwykły fotograf, ale też pejzażyści. Callahan, Amerykanin, no fan, fantastyczny pejzażysta, a z młodszych Caponigro. Albo, albo z klasyków Weston, cudowne akty, wspaniałe w ogóle martwe natury.
No właśnie.
I tak dalej, i tak dalej. Ja jednym tchem mógłbym wymienić, pewnie i o polskich fotografach bym mógł mówić w nieskończoność.
Hmm.
O moim przyjacielu nieżyjącym Zydze Rytce. No, fantastyczny kumpel i jeszcze lepszy chyba fotograf.
No, Mikołaj Smoczyński też świętej pamięci nasz kolega wspólny, przecież też miał y, znakomite fotografie i...
Czy Mikołaj, którego fotografia wisi w moim pokoju, jest ozdobą wnętrza i którego bardzo wysoko ceniłem, cenię i, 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 i Z tym, że Mikołajem był problem, bo jak ja mu mówiłem, że, że on nie jest fotografem, to on się zarzekał i mówi, że, i mówił, że nie jest, i odwrotnie.
To prawda, a ta, no, no tak.
Rozmawialiśmy w Drohobyczu przy, na jego temat dość długo.
Mhm.
Tam
A powiedz mi, bo pamiętasz, takie lata siedemdziesiąte to właściwie bardzo dużo fotografii aktów, prawda, ciała ludzkiego i to też i w sztuce polskiej. I zobacz, teraz jakoś tak, ja, ja nie wiem, tak mi się wydaje, jakby tego było bardzo niewiele, albo w ogóle tego nie było, takiego zainteresowania takim klasycznym aktem.
Pewnie tak, ale to gdzieś tam się granice skończyły. One, one muszą być przekroczone na nowo.
No, myślę, że to się już wyczerpało jakby i...
Za, za dużo konwencji. Tu optyka stosowana mniej lub bardziej drażniąca albo krótka czy długa niczego nie zmieni. Pewne rzeczy zostały już zrealizowane. Trzeba by chyba kogoś, jakiejś nowej ekspresji, no tak, tak jak wprowa- może nie tyle, nie tyle w sferze aktu, ile seksualności. To, co zrobiła w siedemdziesiątych latach Natalia L L.
No tak.
Ona zrobiła właśnie ten, ten to, to, to do dziś robi wrażenie.
Dobrze, to w takim razie jakbyś miał powiedzieć mm, właśnie w kontekście, no bo już mamy swoje lata, patrzymy jednak z jakąś refleksją na to, co żeśmy, czego dokonaliśmy i jakbyś miał teraz powiedzieć, czy ten, jakbyś ty potraktował ten, ten jako zawód, artysta jako zawód, artysta jako pewien sposób bycia, artysta jako swojego rodzaju jakaś filozofia życiowa, jakbyś ty określił to?
Ja się zawsze boję mówić o sobie, że artysta. To dla mnie jest jakieś taki, coś takiego krępującego, bo nic, nic wstydliwego oczywiście w tym nie ma. Prawo, pracowałem zawodowo ja, jako fotograf. Myślę, że wykonywałem wystarczająco dobrą, nazwijmy to, robotę fotograficzną, skoro telefony się urywały i ciągle ktoś czegoś ode mnie chciał. Natomiast w sferze tej duchowości czy mentalności ja To jest inaczej. Każdy człowiek oczekuje jakiejś, potrzebuje afirmacji. To jest jeden ze sposobów. Może, no i on jest taki dosyć wyrazisty, czytelny, atrakcyjny z pozorów. Przychodzi facet, jest otwarcie wystawy, ktoś coś mówi, on coś mówi, potem jest to wino i ludzie się rozchodzą i to tak ładnie wygląda. Natomiast tak naprawdę to nie wiemy, czy tę cegiełkę, którą tam w pracowni układamy, przekładamy, czy ona będzie wpasowała do tego muru, który się nazywa historią sztuki.
Tak, zgoda, ale, ale zobacz, jednak poświęciłeś naprawdę ile z pięćdziesiąt lat swojego życia i przecież ty nie czerpiesz z tego zysku, nie, to ci nie przynosi konkretnych pieniędzy, nie robisz tego jako zawodowy art-, fotograf czy artysta, który jest uznany, prawda? A jednak z przekonaniem budzisz się i co? Przecież byś, czy, czy byś był w stanie zmienić to, czy...
Nie, to wiesz, można, można by, można by powiedzieć, że to taka immanentna potrzeba, no? To takie teatralne by było. Ale nie jest coś w tym pra- prawdziwego, że, że, że nie możesz się od tego oderwać, nie możesz przestać.
No więc właśnie, że to jest jednak takiego po latach, jest to takie uzależnienie, bo na początku my jeszcze sobie z tego nie zdajemy sprawy.
No? Przychodzi. No. Nie.
My tak dotykamy pewnych rzeczy, przechodzimy dalej, wiemy, że coś mamy ważnego do powiedzenia, ale już później po latach to nawet ciężko jest się z tego wycofać.
Mhm. Mało z, mało z tym, jak teraz ostatnio przez kilka miesięcy, można powiedzieć, nic nie robiłem. Ale to nic nie robienie to nie znaczy, że za chwilę nie, na przykład jutro, nie wystartuję znów z intensywną pracą. Ja tego nigdy nie wiem. To się zbiera jak gdyby, na warstwie odkłada, ja czasem coś zanotuję, czasem zapiszę, czasem zrobię nieudolny, mniej lub bardziej do notesu tam sobie szkic. Do tego wracam, dużo czytam, ale z tego czytania też zawsze może coś wyniknąć. To jest, wiesz, wiesz po sobie, że to nigdy, nigdy nie wiesz, kiedy się, kiedy na nowo zaczniesz dwa razy bardziej intensywnie.
No tak, tak. No właśnie, dlatego też i pytałem tutaj o tą rolę przypadku, bo i, i o to właśnie kiedy, kiedy to, co, coś, co, co w tobie jeszcze nie jest niewyobrażalne jeszcze, nie, wyobraż, nie wyobraziłeś sobie tego dokładnie, nie uzewnętrzniło się jeszcze, a przychodzi nagle taki moment, a, a wiesz już jakby, pracujesz jakby w tym kierunku, rozważasz jakiś temat i on w ogóle do ciebie na razie nie przychodzi. I nagle nic tego nizowego, nagle czujesz potrzebę, że to jest ten właśnie moment. Tu nie chodzi o to, że jak, jak ja się pytam nieraz artystów, że właśnie codziennie ja muszę malować przez osiem godzin. Jeżeli ktoś ma taką potrzebę i taki rytm życia, proszę bardzo, ale właśnie są takie y, Tygodnie, a nawet miesiące i to ja, ja tak uważam, że z wiekiem chyba może to ta chwila takiej refleksji albo może oczyszczenia, zwłaszcza jak się robi jakąś dużą wystawę.
Mhm. To, bar- to bardzo ładna uwaga, że chyba, chyba trzeba czasem y, oczyścić się, e, wymiksować e, po to, żeby nabrać dystansu, ale i pewności, że, że dalej warto. A warto na pewno.
A w takim razie, czy intuicja, czy taka podświadomość, na ile y, oczywiście kontrolowana, no bo to nie chodzi o to, że my sobie tam będziemy biegać, nie wiem, do, dookoła ciemni i coś takiego robić, ale na ile podświadomość i intuicja ma później wpływ i jak ty byś to zinterpretował, czy, czy rzeczywiście ma wpływ, czy my możemy ujarzmić to później i nadać temu właściwy kształt?
Wiesz, no, intuicja zawsze była ważna w każdej dziedzinie y, życia pewnie.
Mm.
W sztuce wcale nie w mniejszym stopniu, a może nawet w większym. A inspiracje, o których wspomniałeś, te bodźce, one płyną zewsząd, ale oczywiście najłatwiej jest być zakażonym, zainfekowanym książką, fi filmem czy wystawą sztuki wizualnej.
Mm. Mm.
Teatrem. No to jest, to jest kwestia osobowości. I to, to też można nosić w sobie dłuższy czas.
Mhm.
To nie musi być tak, że to natychmiast się pojawi.
Tak, tak, tak.
Jak sen, tak?
Mm.
Że gdzieś tam ci na jakiś jeden element, który się łączy, zaczyna łączyć się z drugim i potem masz taką no naprawdę silną potrzebę opowiedzenia, przeniesienia tego w taką formę, która, którą uznajesz za najsłuszniejszą.
Mhm. A powiedz mi, a czy masz jakąś taką pasję, która w jakiś sposób albo by była odskocznią od tego, co robisz jako artysta, albo uzupełniałaby? Ale była taka różnica. Na przykład jak mówimy o y, Duchampie, nie? No to tak, przecież jeśli on jako szachista, no to był znakomity. On tam, wiesz, jeździł po turniejach po całym świecie, po Stanach, po Europie. On zdobył naprawdę wielkie nagrody. To nie było takie, jak my z kolegami sobie gramy amatorsko. To była je, to było jego pasją.
To ja wiem, ale ja szachistą nie jestem.
Nie, ja wiem, ale czy masz właśnie i też...
Na, natomiast natomiast recytuję się w swoim ogrodzie.
Mhm.
To mi bardzo dobrze robi, wiesz. Nie tylko biorąc kosiarkę do ręki, bo, to, bo tego bardzo nie lubię, to już jest konieczność.
Mhm.
Ostatnio wymyśliłem nawet, że zostawiam trawy, robię tylko ścieżki, one jak łany, jak u Kurosawy falują na wietrze, ale daje mi to relaks.
Mhm.
Bo ten kontakt z przyrodą jest w ogóle fantastyczny, jak, jak, jak widzisz ją rosnącą i potem zamierającą jeszcze raz pączkującą, to gdzieś tam zawsze w głowie ten upływ czasu, wiesz, te misteria wszelkie, to ten, ten tak, tak.
Tak. Tak. A tego przemijania i znowu na nowo powrotu do życia.
I to się przenosi potem gdzieś, te, ref, te refleksje, te, te analizy, te, to doświadczenie przenosi się potem na obraz albo na, na, albo na fotografię, albo...
Mm. A te zdjęcia właśnie z ogrodu to robiłeś w swoim ogrodzie, co, co wspominałeś na początku?
Część tak, część tak, tak.
No właśnie, no to nawet samo to, prawda, że jednak nie musisz chodzić.
Tak, no oczywiście, no to jest, to jest moje atelier także.
Mm. No. Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę, bardzo mi było przyjemnie. Dziękujemy.